Dlatego też przestałem grać w C S a, bo mnie znudził po prostu pod tym względem. Tu, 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 tu. Primorsk, panie kolego. Koksowaty, bicepsowaty koksu. <laughs> O kurde, daleko, daleko, trochę daleko, ale dolecimy chyba, nie?
Idź pajac.
Czy ktoś z nami leci?
Pewną parówki lecę.
Nie, nie leci nikt. Mamy łódkę jak coś. No, chyba tam jest łódka.
Się okaże dopiero ten. Na pewno dwie osoby.
Nie ma nikogo. Nie widzę nikogo.
Teraz.
Mówię, że nie ma nikogo.
Serio?
No, dobrze mówię, że jest łódka.
To ja biorę rest...
Co bierzesz?
Restaurację!
Kurwa, no bo przerwało, to co, co ja ci mam powiedzieć?
No kurwa, ty coś masz, no bo niemożliwe, że mam problem teraz.
Ja coś mam. Innych normalnie, no, no, innych normalnie słyszę, ciebie nie.
Sprawdź.
No, o, dziwne.
Ale sprawdź.
Co mam, ale co mam sprawdzić?
Sprawdź, a nie...
Co mam ci sprawdzić w ustawieniach, kurwa, tego?
Nie ustawienia. Zresetuj. Miałeś wcześniej też problem. Wczoraj też resetowałeś Discorda, kurwa.
Ale resetowałem, żeby zro- zrobić sobie nakładkę w grze. Jezu, nie rozumiesz tego, że to tak trzeba zrobić?
Dobra, ale kurwa...
No.
Ja nie mam problemu, na pewno nie moja wina, kurwa, że to jest Discord.
Ale to ciebie przerywa, ciebie przery- przerywa w połowie, połowie zdania. Ciebie przerywa w połowie zdania. Tak jakby ci od, odcina ci mikrofon. Byś wyłączył mikrofon i tyle. Wiesz, o co chodzi.
Na pewno.
No to sobie wejdź na streama, coś powiedz i zobaczysz.
Dobrze, ale to jest kurwa nie moja wina, no tu możliwe, że ja cały czas aktywuję mikrofon.
No. I masz tak, niemożliwe. I masz środek zdania, tak jakby, nie wiem. Nie wiem, nie, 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 nie wiem, co się dzieje. Wczoraj było dobrze, dzisiaj jest źle. Uff, tu mika.
Zaraz sprawdzę.
Ja nie wiem, o co chodzi. Strefę mamy wciul daleko, ale możemy łódką płynąć.
Kurwa, na tym testowym sprawdzam, kurwa, dobrze. Nie wiem, tu tylko tu sprawdzę testowy.
A czym? Tu, tu, tu.
To wina Discorda, no. No normalnie chodzi.
Muszę sprawdzić.
A ty decybele zwiększałeś czy zmniejszałeś? Czu, czułość w Discordzie.
Kurwa, no, ee, patrz. Teraz mierzysz?
Ile masz?
Halo, halo.
No, halo, ha, ha, halo i o, prze, przer, przerwało właśnie, ucięło się.
Nie wiem!
No, teraz było dobrze, teraz było dobrze.
Jej.
Zobacz sobie jak ty...
Ale widać, że...
Nie, zobacz sobie na tym, na... jak masz, no, ten poziom aktywacji. Spróbuj sobie to jeszcze zmniejszyć.
Nie wiem. Co się dzieje? Uuu. A.
Dobre, dobre.
Uuu.
Dobre, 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 dobre.
Oh yeah, bitches.
Ej, ja jeszcze broni żadnej nie mam. Znaczy mam broń, ale mam tylko S K S, a żadnego automatu nie spotkałem po drodze. Miałeś coś na restauracji? O. Mi tu szyby wybija. No co za parówkarz. No rzucił czymś jeszcze, co jest tu? A, U S S-kę ma. O, kurwa, to było blisko. <laughs>
Widzisz? No ale teraz słychać, dobrze? Nie ma przycinków?
No, no nic nie przerwało.
No ale będziesz miał, będziesz miał... Ła. Ty taki kozak? A masz tak chyba. Masz. O kurwa. O!
Kurwa, kurwa.
<laughs> Jaka głowa!
A ja bez celownika, ja bez celownika mam.
Tak, na pewno. A to wiem, ci on tapa zrobił.
No kurwa, w łeb mi trafiłeś, połowę kasku mi zbiłeś. Dobra, my się bawimy, a kurwa stre-, stre-, strefy nie ma.
A ja mam tu N dwadzieścia cztery, dobra, wyrzucam tego B R S-kę. V S S-kę bierzesz?
Po co jak mam S K S-a? Ale kurde, potrzebuję jakiś automat. Nawet akacza bym przygarnął.
Mm, a jakaś dla grzecznych dzieci.
Dobra, mam w końcu, kurde. Kurde bele.
Hua, hua, kiedyś to było.
To mam miejsca, nie mam w plecaku.
Ach, nic nie ma.
dwadzieścia bandaży, po co mi to? Trzy, trzy granaty. O, ja kara mam. Hmm, ale ty masz M dwa cztery, nie?
Tak.
No to nie biorę kara. Ja będę dobijać. O.
Tu jest Karl. Ej, ty M dwadzieścia cztery gdzie jest? Aha. Aha.
No miałeś przecież, nie?
Nie ma w ręce. A, bo tu jest, kurwa.
O, kask znalazłem. Byś kurde M K przeładował, co?
Ty! Maczeta zbiła dwie szyby naraz, ty. What the fuck? A zagram sobie nie kałaszkiem. Bo z Karlem. Ała, moje uszy, proszę, nie gwizdać mi tu.
No widzisz?
A widzisz?
Co zrobiłeś?
Co kulka w łeb?
Co zrobiłeś, bo lepiej cię słychać? Przyznaj się.
Dałem na... Dałem, wiesz na ile? osiemdziesiąt.
Ale to teraz się dobrze słychać, no nie, to coś, coś, coś musiałeś, musiało się coś po, poklikać, kurde, nie wiem.
Już.
Teraz?
Nie, dalej. Miałem wcześniej te czterdzieści osiem.
Ale teraz się nie przerywa właśnie, nie? Dziwne.
Ja wiem. Magia w ten.
Ale jak te, a nie, a nie, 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 nie masz tak, że ten, obracałeś ten yy, mikrofon jakoś masz z jednej strony, jakby to powiedzieć,
Nie, nie, nie ruszam go, on stoi tylko w miejscu, nic więcej nie ruszam. To stoi w miejscu sobie.
to ciekawe, ciekawe zjawisko się zrobiło. Kurde.
Kurwa, kiedyś to było.
Kurwa.
Kiedyś to, kurwa, kiedyś to było.
A może, może,
Kurwa, lar, larka mnie przestraszyła.
może bym się ten uleczył? Ej, miałeś gdzieś może kanister, kanister miałeś gdzieś?
Ja pierdzielę. Jakie to straszne. Nie wiem, ale to jest straszne.
To jest straszne.
W plecach. No lalka, ja tak idę, przechodzę, a tam taki delikatnie uchylone.
Powiem ci tak, straszne to są kurde te.
Yy... Co?
No, na zamku, na tej zimowej mapie te ry rycerze. To jest straszne.
A, to.
<laughs> Kurwa. W tamtej gierce się właśnie, właśnie się przestraszyłem, już chciałem strzelać, nie?
Eee, co ty? A wiesz o tym, że to było śmieszne, jak ktoś się przebrał i centralnie tak wyglądał, jak to.
O. Masakra, nie? To jest takie mylące czasami.
Co powiedzieć, no.
No.
Dobra, co? Idziemy?
No. Dawaj.
Powiem tak średnio, średnio z boostami mam, powiem.
No nie wiem. Właśnie przez to ja zbieram. Bo... Dobra, to nie wiem, znajdź jakiś transport.
No, tu jest łódka.
Tak. Mhm.
Mieliśmy łódkę, więc możemy łódką sobie popyka, pop, popykać. Nie no, dwieście sześćdziesiąt amunicji mi nie potrzebuje.
Czekaj. Co tak mało miejsca mam? A, bo mam jedynkę plecak, no. Dobra, ostatni budynek, ja jestem gotowy. No to podpłyń do mnie, no. Ła, to bolało. Ale szkoda, no. Hmm. O, powiem ci, nie umiem wytrzymać, no. O, motor tu mam. Dawaj motorem, kurwa. Tylko, a, full jest, no, dobra. No to ja tutaj jedę samo, tutaj podjadę sobie też. W środku. Mm. Kurwa, teraz to mówisz sąsiad, to się wcześniej mówi. Za erki mógł ci wziąć, ale... Same busty. Sąsiad! Trzymaj. <laughs> Ej, wczoraj le... Ej, ale wczoraj leciało. Gadałem. Gdzie trzy trójka? To ty wziąłeś już? O, nie mam powiększającego magazynu. Nie, chyba nie. Bip, bip! Wypiję boosta, wypij sobie boosty. Bo wiesz, ten motor może wypadł. No. Pa, jaki rondelko. Niu, niu, niu. O kurwa. Lubuś już był w szoku. Ja powoli jadę, bo wydupczymy się i co będzie.
Kurde, jedziesz, ciśniesz, ciśnij. Jakoś cisnę, no. Tylko żadnego pojazdu nie ma. O kurde, będzie czosło! O kurde. Nie ma żadnego auta, weź auto, bo się boję, że ja się wypierdzielę. Tak przynajmniej. Czekaj, ja się uleczę też. A, cześć! Co tam słychać? <laughs> Ty mi zgasło. Opona przebita. To chodź. <laughs> Patrz, patrz na to. <laughs> O kurde! O kurde! Co tu się dzieje? O. O kurde. O. Ja się dygam. O kurde! Boję się. <laughs> Dobra, gdzie jedziemy? Ta tutaj? Tutaj. Ej no. Jaki kurwa. Trójkę mu zbiłeś. Kamzę miał. No to nie wiem. To dobra, chodź, jedziemy. Dwa motory są tu lewe. Uważaj! Kurde.
Ten co stoi, kurwa, na środku. Chyba kawę pił. No, może kraszę, no, masz tutaj. A tak patrzę, my jedzie, my jedziemy, <laughs> kurwa. A ty jest. Sąsiad, sąsiad.
Powiększony magazynek do snajpy tam był.
Biegnij.
Mamy to.
On może tam był. W tych budynkach tam obok. A nie, zamknięte.
Ten drugi budynek nie był lutowany, to ja tam lecę.
Strefa jest daleko.
No dobra, no wiem, widzę, widzę. A, pierwszy.
Tam.
O, powiększony magazynek do arki teraz znalazłem, za, za późno.
No.
A, miejsca nie mam. Kolega miejsca nie ma.
Chyba tu nie ma paliwa. Było gdzieś baniak z paliwem tam u góry?
Chyba w tamtym był. A ty nie masz paliwa?
Nie, twój nie ma paliwa.
Tu jest. Ale ja nie, nie mam miejsca.
No to by... Czemu nie ma? Gdzie on jest? O, trójeczka, celownik jest. O. Gdzie jest ten bak? Tam u ciebie.
U góry, u góry.
Dawaj, jedziemy już.
Tak, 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 tak.
Dobra.
A wziąłeś już, dobra, okej. Okej. No skacz ty, ty kurde, grubasie ty.
To jest mój motor. Bonny.
Na dwa jedziemy?
Tak. Bo jeden się wypierdoli, to lepiej jechniemy.
No dawaj.
Nie wiem, na chwilę tego tutaj.
Ale hałas zrobimy, nie?
No. O kurwa.
Dobra, może staniemy zaraz to tutaj u góry.
No. O kurde.
Ja już
Dawaj, chodź.
idę. Lepiej uważaj. <laughs> Nara. <laughs>
Frajerze.
Chodź zobaczymy ten.
Chodź.
Yy, zobaczymy. Yy, no, jak to się nazywa? Yy, więzienie. Ale. Kurwa, to słychać.
Cicho.
W czas to wyłączy...
Cicho, pomy...
W czas to wyłączyłeś.
No bo pomyliłem przyciski, no. Patrz!
Cio!
E!
Cicho! Brawo! Brawo za zahamowanie. Ojejku, jejku. To zjedzie.
Oj. Nie wiem co. Tylko nie.
Wjechać po cichu to nie. Bo po cholerę wjechać po cichu musiał zahamować eską zamiast kurde ręcznym. Co za...
Ja tam nie znam. Ja tam nie znam.
Ej, tu nie było... Tu nie było lutowane nawet chyba.
Ale tam się kopci, czy mi się zdaje tam. Patrz. Widzisz?
Tak, ale tam się coś pali chyba. Ogólnie. Tam jest ten tartak czy coś takiego, no.
Ale się nigdy nie paliło tam nic.
Ale jesteśmy strasznie open, nie? Tutaj.
Wow.
Ty, tutaj kurwa daczka stoi przewrócona do góry nogami.
Gdzie?
Tam.
Gdzie to, to... No jest, no. O.
A nic nie widzę.
Uważaj na plecy. Bo tam dacie.
Uważaj na plecy, a ten jest na górce, gdzie wszystko widać. Na tych domkach chyba, co? Tak mi się wydaje.
Tak, na tych domkach.
Tak musimy iść, auta już nie będziemy używać.
Ała.
Ale spadł.
No.
Nogi połamane, kurde bele, no.
Jak w Tarkowie. <laughs>
Albo w DayZ.
No. DayZ masz, że patyk trzeba.
Infe Infestation chyba też się łamały nogi.
Nie, PlayStation nie.
Nie? A, bo to była taka sztuczna gra.
Nie. Mm. Bardziej to było.
Ale kojarzę grę. Tu, te domki.
O.
Przed nami.
Wiem,
Przed nami gdzieś.
o.
Wali z S K S-a.
Po, po bun bunkier. O, muszą być około bunkra.
Jest przed nami! Widzę. Przy drzewku. Po cichu, po cichu, po cichu, po cichu.
Uważaj.
Na ridżach biegał.
Dwóch, no dawaj, strzelamy?
Ja nie widzę, ja nie widzę.
Jeden.
A gdzie ty strzelasz?
Uważaj, jest tutaj na blisko.
Ale pod nami jest przecież gościu, czemu ty strzelasz?
Uważaj, na blisko masz.
Insta, insta, insta.
Uważaj, uważaj. Może zabijemy jednego.
A ten przy skałce?
Tak, czekaj.
Ja uciekam do góry.
On ma kara.
Twój granat?
Tak, mo moje, moje. Z domku.
O kurczę. Uważaj plecy.
Plecy mam osłonięte.
Nie widzę.
W domku, w oknie na, na piętrze. Na parterze raczej. Z kaskiem jedynką jest. Ty nie masz strefy. No serio!
Ja widzę, że nie
Ja jestem safe tutaj.
Czekaj, no kurwa. Chyba na blisko tu jest.
Nie wiem. No przy drzewie był, przy drzewie. Uważaj. A, tak, tak. Taktycznie obiega mnie tutaj. Hello. Ale wali z tej S L R-ki.
A, smok się zaraz skończy, nie wiem.
Wiem, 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 wiem. A ja tu jestem osłoniony od niego, więc on mnie nie zobaczy.
No wątpię. Ja poradził ci iść. No szóstka to jest. Dobra.
Miał jakieś yy, głowę całą.
No ma, jest cała głowa.
O, nice.
Dobra, Nadia, dobra, uciekamy szybko.
Kurde, musimy iść na wprost. Czekaj, jak to tam wygląda? Od lewej chodź, no od lewej.
Bo tam ci tam strzelali, zaraz będą pizgać.
Czekaj, ja jeszcze tutaj przy tym aucie busnę. Będę szybciej biec przynajmniej.
A, to nic nie daje.
No wiesz, no strefę mamy trochę daleko, więc no troszkę da.
Bagusem mogliśmy podjechać, ale kurwa,
Dobra, nie będziemy hałasować przecież, panie. Kurde, jakbym miał szóstkę, z tego S K S-a nie, nie lubię.
No ja sobie wymieniłem na szóstkę.
Tam, tam drop jest. Przy dropie są. Chyba. Nie. Tak, jest przy dropie, widzę.
No.
Leży, położony. Ja nie strzelam, bo jeszcze strefa, wiesz, leci.
No, też nie.
Nie ma sensu. Kurde, no serio, oni są, mają domki. Ale przypał. Nasza prawa jeszcze coś będzie.
Będzie tu strefa na tym ridge'u? Mówisz? Przy tym kamieniu?
Nie wiem, czy tam iść, tam.
Będzie, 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 będzie.
Plecy. Plecy uważaj.
Nie ma strefy tutaj.
Widzę typa, widzę, widzę typa.
Gdzie?
W domku siedzi.
Dobra, no.
O kurwa.
Chodź tutaj.
Tak patrzę na plecy, no.
Tam jakiś smok jest. Są tutaj, tu, w tym domku są.
No tylko uważaj, no.
Idę od, od prawej.
No też idę z tobą.
Ale na kucaka idę.
Uważaj, tu mogą być już.
No dlatego nie biegnę. Ej, podobna strefa, co wtedy graliśmy z Opalem, nie? Masakra.
No ważniejsze, że się udało, wiesz, przeżyć.
No tak, tylko żebyśmy mieli tutaj gdzieś... Gościa widzę. Biegnie, widzisz?
Gdzie?
Tu.
Na polu?
No, tu. Koło drzewa teraz.
A widzę, no, jest. To co robimy?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, co on robi. Zaraz go zajadą. Patrz, co celuje, celuje. A, dobra, nie. Patrzę naszą lewą jeszcze. O nas nie wiedzą.
O kurwa. Jak nie wiedzą, jak strzeli do mnie.
Ciebie teraz strzelił.
No, jakiś typek, ale to z domku. Dobra, jestem bezpieczny. Nie stójmy koło siebie, bo wiesz.
Tak, idę za drzewo. Idę za drzewo. Gościu! Biegnie w naszą stronę.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Dobra, leży.
Mhm, kurwa, ten gościu biegnie do nas. Z tym co tak...
Tak, to jest ten, co tak biegał na środku. Ja tu, ja tu strefy nie mam.
O, jadą tu. No też nie.
Podbieg... Czekaj, podbiegam. Nie zauważą mnie. Widzą, widzą. Wysiedli.
Kurwa.
Leży, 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 leży. Nice, ładnie, ładnie.
Leży.
Ostatni team. Gdzieś na trzysta pięćdziesiąt.
Nie idź tam, nie idź tam, uważaj.
Nie, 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 ja się leczę. Spokojnie. Ja zrobiłem zadanie z S K S-a w końcu.
Oni muszą być na górce tej.
O, a my musimy podejść.
No, ale czekaj, czekaj.
Od lewej, może co? Od lewej.
No, mamy minutę, czekaj, no. Musimy kogoś zdjąć, no.
Zostało dwóch.
No.
Motor sam jedzie.
Co sam to leci? <laughs> W twoją stronę, ty.
Dobra, biegnę. No.
Chodź od lewej spróbujemy. Oni będą... Widzi mnie. Za kamieniem. Widziałem go. Za kamieniem na N.
Powinien...
Centralnie na N za kamieniem. Granaty mi rzuca.
Kurwa, wiedzą mnie.
Cio? Cii. Widzę go. A mnie też wiedzą. Granata mnie? Dobra. Widzę gościa. Leży.
Nice, nice.
I kamień, i kamień jeszcze jest.
Mam szczęście, że wykierowałeś, bo już chciałem kończyć.
Sześć kili, kurde. Z S K, samego, z samego S K S-a sześć kili.
A ja dwa.
Nie, jest w sumie jeden, jedna z M K. Z M-ki.
No ja dwa kile.
Uuu. Nice, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra.